Witam Was, kochani, ciepło i serdecznie na kanale Ruzi Ruxn. I na wstępie bardzo serdecznie chciałabym podziękować za 4000 subskrypcji. Z tego tytułu właśnie ten film i mój pomysł na dalsze rozwijanie kanału. Chciałabym jeszcze teraz tutaj poprosić Was o łapki w górę, o udostępnianie <laughs> mnie. Jeżeli moje rady, wsparcie anielskie, wsparcie kart anielskich służą Wam, jeżeli są pomocne na drodze życiowej czy rozwiązywaniu Waszych problemów, to będę robić to dalej. Mam pomysły. We wrześniu ruszę z medytacją z aniołami. To będzie też taki cykl na kanale, który się pojawi. A jeszcze teraz wcześniej, dodatkowo dzisiaj powiem parę słów o najbliższych warsztatach, bo jeszcze pytacie, dzwonicie. 28, 29 odbędą się warsztaty w Krakowie, na które serdecznie zapraszam. Na mój blog, mój program będzie w sobotę numerologia i klucze wcielenia, a w niedzielę praca z aniołami, zapoznanie się z Waszym cudownym, urodzeniowym aniołem, pomoc anielska, jak rozmawiać z aniołami. Wszystkie szczegóły pod filmie o warsztatach. Kolejność zgłoszeń, czyli wpłata na konto 200 zł albo 300 zł, jeżeli chcecie cały blok dwudniowy albo jednodniowy niedzielny 150, a 200 zł to jest blok sobotni. Dzisiejszy film będzie też taki specyficzny. Dużo do mnie piszecie, a ja mam właściwie dwa etaty, dwie prace. Nie jestem w stanie odpowiadać na wszystkie pytania. Jeszcze mam porady, które są indywidualne, prywatne, dzwonicie. Staram się sprostać tym wyzwaniom, które też są dla mnie nowe. No ale na przykład doszłam do wniosku, że będę odpowiadać wraz z aniołami, z energią anielską na pewne pytania, na Wasze listy. I dzisiaj chciałabym odpowiedzieć na pewien list. I do tego właśnie przejdziemy. Kochani, dzisiejszy film będzie pod tytułem Asertywność. Jak poradzić sobie z toksycznymi rodzicami. Posłuchajcie. Czy mogę Cię, Ruzi, prosić o poradę? Które anioły powinnam poprosić o uzdrowienie emocjonalne, odcięcie się emocjonalne i mentalne od bardzo toksycznych rodziców? Pisze Honorata.
Którzy cały czas wtrącają się i zatruwają moją energię, którzy mi źle życzą. Gdy nie spełniam ich wymagań i życzeń, życzyli mi nawet, żebym poroniła, bo ich zdaniem nie powinna mieć drugiego dziecka. Mam 35 lat i jedyną rzeczą, jaką w życiu potrafię zrobić, to odciąć się psychicznie, mentalnie, emocjonalnie od własnych rodziców, ale jest to nierealne, ponieważ to są moi rodzice i muszę mieć z nimi kontakt. Mam własny ciepły dom, kochającego męża, dwuletnią córeczkę i obecnie jestem w ciąży i potrzebuję spokoju ducha. Ukrywam ciążę przed rodzicami. Niesamowite, prawda? Żebym znowu nie poroniła, ponieważ ich siła i moc życzeń jest nadzwyczaj potężna. Ciągle dzwonią, atakują. Mój ojciec mówi mi straszne przykrości tylko po to, żeby zmusić mnie agresją do przyjeżdżania do nich, robienia tego, czego oni chcą, manipulowania moim życiem, dyktowania im, jak mam żyć według nich. Dosłownie wszystko to nie podoba się mojemu ojcu, nawet jak jem, jak popijam jedzenie w złym momencie i tak dalej. Ten list jest trochę długi. Oczywiście pani jest już mocno zestresowana, w nocy się budzi, przeżywa to, co o nich słyszy i bardzo pragnie żyć w spokoju, bez krytyki i ciągłego ubliżania obelg. I co z tym zrobić? Karty anielskie. Co radzą anioły? W takich sytuacjach, kiedy mamy toksycznych rodziców czy bliskich, to jest, kochani, temat morza. Ale po kolei. Rady i wsparcie dla tej pani, dla Honoraty. Proszę wszystkie anioły i archanioły, wszystkie istoty światła i światłości o radę i wsparcie dla Honoratki. Kochanie siebie. I właśnie tu jest klucz. Kochanie siebie. I teraz polecę wszystkim osobom, które mają problem z asertywnością, książkę Ziemskie Anioły, kochani. To jest tak niesamowicie ważne, abyście mogli poradzić sobie z pewnymi rzeczami. Nie możecie zmienić innych, prawda? Ale co możecie zrobić? Możecie zmienić siebie poprzez szacunek do własnej osoby. Zobaczcie, pewien cytat. I granice i stawianie odpowiednich granic. Granice są formą dbania o samego siebie.
Teraz, gdy zachowujesz własne granice i odmówisz z miłością, wdziękiem i stanowczością, nauczysz się, jak obchodzić się z granicami. Wtedy zrozumiesz, że przede wszystkim, żeby zadbać o siebie, o swoje uczucia, musisz postawić zdrowe granice. Zmień siebie, kochana. Zmień siebie. Teraz tak. Wszystkie osoby, które nas ranią, również nasi rodzice, oni są twoimi nauczycielami, moja kochana. To jest taki srogi nauczyciel duchowy, co powinnaś w życiu jeszcze swoim zmienić, co powinnaś zmienić w sobie, a jeszcze masz coś do przepracowania, że sobie na to pozwalasz przede wszystkim. Kiedy pokażesz im, powiesz asertywne nie, raz, drugi, trzeci. Kiedy powiesz, nie rań moich uczuć, bo warto mówić o uczuciach, to jest następny, że tak powiem, punkt. Świadomość tego, czy szanujesz na tyle siebie, żeby danej osobie odmówić, nawet jeżeli jest to twój rodzic. Czy zdajesz sobie sprawę również z tego, na czym polegają zdrowe relacje, branie i dawanie? Czyli jeżeli dana osoba, nawet jeżeli jest twoim rodzicem, nie jest godna twojego czasu czy energii, ponieważ jest twoim wampirem energetycznym, skoncentruj się na miłości, poślij tej osobie błogosławieństwo i miłość, pomódl się za nią, bo to jest biedna dusza, i dbaj o samą siebie, o szacunek do swojej osoby. Jak rozpoznać takie symptomy, czy ktoś jest naszym wampirem energetycznym? No zobaczcie, czy źle się czujecie przy tej osobie, jeżeli jesteście poddenerwowani, zasmuceni, źli, kiedy ta osoba zabiera wam energię, to wszystko oznacza, że wy po prostu powinniście zacząć dbać o własną energię. Zamiast starać się też akceptację innych, żeby inni cię lubili, to bardziej pomyśl o zbudowaniu tej pewności siebie. W ciszy, w samotności, w spędzaniu czasu sam ze sobą, ty afirmuj, kochaj, jestem kochany. Jeszcze mocniej popracuj nad wartością siebie. To jest krótko, tutaj mam tylko niecałe 30 minut, żeby nagrać dla Was ten filmik, a chciałabym tyle rzeczy powiedzieć. Jeszcze raz bardzo proszę, poczytajcie książkę o asertywności.
Następna karta dla Ciebie. Aby wystrzegać się empatii, czyli zajmowania się na przykład cierpieniem innych, otocz się lustrami, które odbiją negatywne ich oddziaływania. Czyli zobaczcie, kolejnym takim sposobem, jeżeli ktoś wysyła do Was negatywną energię, jest zwizualizowanie sobie takich luster, które Cię otaczają. I wysyłana negatywna energia do tych osób, przepraszam, te osoby, które wysyłają do Ciebie tą energię, to się będzie po prostu odbijało od Ciebie. To też pomaga. Kolejnym takim narzędziem to pomoc Archanioła Rafaela. Jeżeli w ogóle potrzebujecie pomocy albo też Archanioła Michała, zamykacie oczy albo w duchu i myślach mówicie sobie 3 razy: Archaniele Rafaelu, przywołuję Cię, Archaniele Rafaelu, przywołuję Cię, Archaniele Rafaelu, przywołuję Cię. Albo Archaniele Michale. Archanioł Michael jest taką energią silną. To jest archanioł od odcinania, słuchajcie, tych toksycznych, negatywnych energii. On może użyć swojego potężnego miecza i odciąć Cię od toksycznych osób. Wtedy przywołujesz 3 razy Archanioła Michała. Ja mam taką modlitwę, można ją znaleźć na internecie. Archaniele Michale, wspomagaj nas w walce, a przeciwko niegodziwościom i zasadzkom złego ducha bądź naszą ochroną i tarczą, pokornie Cię o to prosimy. A Ty, wodzu zastępów anielskich, szatana i inne złe duchy, które na tym świecie na zgubę dusz ludzkich krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. I tam mówimy jeszcze dalej. Natomiast zmówienie tej modlitwy, przywołanie 3 razy Archanioła Michała, uwierzcie mi, robi cuda. Jest to tak potężna ochrona, on przybywa natychmiast. Jeżeli musicie pojechać z wizytą do takiej osoby i pobyć tam dłużej, warto wezwać Archanioła Rafaela 3 razy i zwizualizować sobie ochronną, zieloną poświatę naokoło siebie. Zielona poświata służy do uzdrawiania relacji. Zielony kolor, zielono-szmaragdowy uzdrawia. Natomiast biała kula, wyobraźcie sobie, zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie, że jesteście w takiej pięknej, białej kuli i żadna negatywna energia nie jest w stanie się przez nią przebić. Te ochronne kule energetyczne, wzmocnione archaniołami, to jeszcze najbardziej polecam właśnie Michaela albo Rafaela, pomagają nam w ochronie. To jest taka ochronna tarcza. I warto zwizualizować sobie taką ochronę przed spotkaniem z taką osobą.
Co chcę jeszcze być Wam powiedziane? I asertywne nie. Czyli unikamy tych ludzi, którzy wątpią w to, kim naprawdę jesteś w swojej istocie. Nie musisz tak bardzo emocjonalnie się, że tak powiem, angażować w to, bo to daje ci smutek, zakłopotanie czy cierpienie. W każdym bądź razie warto wiedzieć, że nie przeżywaj tego bardzo mocno emocjonalnie. Ale też zwróć uwagę na to, czego ta osoba chce cię nauczyć. Jedynym sposobem na uniknięcie cierpienia jest wybaczenie sobie wszystkim, którzy cię skrzywdzili, ale nie musisz przebaczać ich czynów. Z całą pewnością powinieneś bronić swoich uczuć i być względem nich szczery, nie popierać ich formy przemocy, powiedzieć asertywnie nie, że tobie się to nie podoba, że rani to twoje uczucia, ale przebaczyć, po wyjściu przebacz, zapomnij, ponieważ to jest podstawą też oczyszczenia i tego, żebyś ty poczuła się wolny. Broń własnego zdania. Ucz się bronić własnego zdania. Więc kiedy jesteś już w konfrontacji z taką osobą, kochana, kochany, a czujesz, że jeszcze nie jesteś na tyle silna, tracisz grunt pod nogami albo ta osoba cię znowu atakuje, możesz ćwiczyć techniki oddychania. Oddychaj, czuj, jak twoja energia rośnie, poczuj, jak z głębi ziemi przez całe twoje ciało przebiega, przepływa taka wielka moc. I wyobraź sobie, że ta energia i moc są ogromne. I zobaczysz, że z oddechem i wdechem to twoje wnętrze się zmieni. I ta osoba, uwierz mi, wycofa się. Ale pamiętaj, módl się za tą osobę. Nie musisz również zupełnie się tej osobie poświęcać, zmieniać ją na siłę, absolutnie nie, absolutnie nie. Właśnie jak najmniej czasu przebywaj w towarzystwie negatywnej energii, ponieważ negatywna energia bardzo mocno nad ciebie oddziaływuje i tak szczerze mówiąc, taka blokada jest tak silna tych toksycznych ludzi, że nie może przybyć do ciebie w tym momencie nic dobrego, bo taka moc ich jest silna. Jeszcze raz zachęcam do przeczytania tej książki, Ziemskie Anioły. To zwłaszcza dla osób bardzo takich wrażliwych, dla takich osób, które jeszcze nie umią sobie radzić ze zdystansowaniem się od danej osoby, czy sytuacji, czy mówieniu nie. Ja tylko, kochani, sprawdzę, ile jeszcze mam minut. Mała pauza. Co jeszcze chce być powiedziane? Jakie jeszcze techniki można użyć do walki z tą negatywną energią toksycznych ludzi? Staw czoła swoim lękom, bo gdy tylko to zrobisz, zdasz sobie sprawę, że one są nierealne, po prostu stworzone przez ciebie. A więc jeszcze raz, kochana, kochany, tutaj jest taka sugestia, abyś popracował nad pewnością siebie. I jak to zrobić? Mów o swoich uczuciach z taką osobą. Ty wiedz, że nie możesz kontrolować osób krytycznych, którzy wszystko chcą krytykować, kontrolować, kiedy oni są negatywni, bo oni po prostu tacy są. Pracuj nad swoją asertywnością. Przeczytam. Nikt tak i owak z takimi osobami nie wygra. Jako osoba asertywna masz obowiązek wobec swojego poczucia wartości mówić wprost i szczerze, jak to cię rani, powiedzieć to, ale nie spodziewaj się, może nawet na początku, że coś to zmieni, czy ta osoba się zmieni. Po prostu, a przepraszam, jakieś zakłócenia. Po prostu to jest tak zwana asertywność. Ty powiedz, że źle się czujesz, jak ta osoba cię traktuje i mów o swoich uczuciach. Koniecznie takiej osobie nie możesz ją krytykować. Nie możesz jej powiedzieć, jesteś taka, taka czy owaka. Mów tylko o tym, jak to wpływa negatywnie na twoje uczucia, jak ty się z tym źle czujesz i że sobie tego nie życzysz. Ta asertywność, stawianie zdrowych granic, moja droga. I teraz tak, jeszcze kolejna sugestia, co chce Wam być powiedziane. W razie trudnych przeżyć w dzieciństwie wykorzystaj te doświadczenia, aby uczyniły Ciebie silniejszym. Bądź tym, kto przetrwał i się zmienia i pracuje na swoją zmianę, czyli szczerość przede wszystkim wobec danej osoby. Mówienie asertywnie nie. Myślenie też spokojnie o tej osobie, życzenie jej dobrze, wysyłanie jej pozytywnej energii, ale równocześnie praca nad swoimi emocjami.
Szczerość to zaprzestanie kontroli, naprawy lub zmiany drugiej osoby. Szczerość to po prostu wyjawienie swoich prawd i przyzwolenie, aby działo się to, co ma się dziać, bez przywiązywania się do rezultatu. Widzicie, bardzo mocne jest to, żeby nie spróbować się z tą osobą wdawać w walkę, bo takie osoby, no nawet to po prostu prowokują. Co jeszcze może być powiedziane Wam? I jeżeli ktoś Cię krzywdzi, czy ktoś Cię skrzywdził, pozwól Bogu i Wszechświatowi zająć się tym. Pamiętajcie o potężnej sile modlitwy. Pamiętajcie o tym narzędziu i możecie właśnie w ten sposób pomóc tej osobie, pomodlić się za nią, ale równocześnie cały czas zachęcam do pracy nad sobą, zachęcam, aby przeczytać sobie tą książkę. Tu jest pięknych wiele, wiele narzędzi, których jeszcze, że tak powiem, nie poruszyłam, nie powiedziałam, powiedziałam tylko chyba o takich najważniejszych rzeczach. Pamiętajcie przede wszystkim o tych granicach, swoich granicach, które musicie postawić. Jeszcze tak na koniec o radę i wsparcie poproszę teraz Archanioła Rafaela, co chce jeszcze być Wam powiedziane. Więc zapytamy jeszcze, co możemy takiego zrobić, aby sobie pomóc. Albo może teraz takie przesłanie dla Honoraty. Dobrze? Tutaj Archanioł Rafael mówi, że Ty po prostu żyj, Ty musisz oddychać, kochana. Ty oddychaj, wprowadź też troszeczkę radości, świeżego powietrza do swojego życia. Żyj swoim życiem, Ty jesteś za bardzo mocno zestresowana, za bardzo się tym wszystkim przejmujesz i może też wyolbrzymiasz, wiesz, ja widzę, że ten ojciec cię, że tak powiem, bardzo mocno skrzywdził i przez tą krytykę ty za mocno czujesz się tak gdyby uwięziona, jak w klatce. Oddałaś swoją moc zupełnie też niepotrzebnie. Oczywiście jest to twój surowy nauczyciel, to też widzę, więc sięgnijmy do kart, które mówią nam o karmie, o karmicznych zależnościach. Kochana, no ty jesteś dzieckiem indygo. Jesteś trochę inna, jesteś bardzo wrażliwa. Może przyjedziesz do mnie na warsztaty, które będą w Krakowie pod koniec miesiąca. Aczkolwiek każde warsztaty z asertywnym mówieniem nie, odnalezieniem siebie. Też zalecam, poczytaj, kto to jest dziecko indygo.
Bo Twoja wielka wrażliwość i to, że inni Cię nie rozumią, no jest tu potrzebne zrozumienie siebie, kim Ty, kochana, jesteś. I Twoje pragnienia, zapominasz o sobie. Cały czas tutaj ta karta, zobacz, pierwsza i zresztą wszystkie osoby, bo jest to kierowany film do wszystkich tych osób, które mają z tym problem. Kochani, musicie nauczyć się dbać o siebie, musicie się nauczyć kochać siebie. I to jest takie przepiękne, kiedy na początku zupełnie nie zdajecie sobie sprawy z tego, jak wiele musicie zmienić w sobie, ale każda próba taka asertywna powiedzenia tej osobie nie, która was rani, będzie wam sprawiała niezwykłą satysfakcję i niezwykłą frajdę, jak zobaczycie, że to po prostu działa. I proście, módlcie się do swojej społeczności, zmarłych przodków również, waszej rodziny, aby pomogli wam w tej sytuacji. Albo też módlcie się razem ze swoimi przodkami, że tak powiem, którzy was wspierają, o naprawienie i pomoc tej sytuacji. Tutaj jest też do przerobienia karma rodu. Ja widzę też, że twój ojciec, rodzice traktują ciebie tak, bo tak byli też traktowani w dzieciństwie. Tutaj jest coś do naprawy z linii ojca. Mogę ci jeszcze z czystym sercem polecić ustawienia hellingerowskie, które pomogą tobie, kochana, no, w naprawieniu tej strefy w twoim życiu, relacji z rodzicami i pomogą ci zrozumieć pewne klucze. Oczywiście też można zrobić uzdrawianie Reiki, które jest niesamowicie cudowne, naprawiające. Zapraszam, można zamówić sobie u mnie uzdrowienie Reiki relacji z ojcem. I na koniec najbardziej fajne, potężne narzędzie, o którym jeszcze chcę wspomnieć. Kochani, proszę piszcie listy. Bardzo ważne jest pisanie listu na przykład do tej osoby, która Was krzywdzi, więc przez 40 dni bierzesz kartkę i długopis i codziennie piszesz to jedno albo dwa zdania do ojca. Ile masz czasu? Oczywiście nie musi być to przez 40 dni pod rząd, jeżeli tam macie jakiś dzień, 2 dni przerwy, ale ważne jest, żeby pisać list i mówicie o wszystkich emocjach, o tym, jak was to boli, jak was skrzywdził, że tak nie może być, z czym się nie zgadzacie. Jest to szczery list.
Przez 40 dni wyrzucacie wszystko, co Wam leży na żołądku, sercu, na wątrobie w ten list. Prawda? Po 40 dniach list palicie i zakopujecie do ziemi albo wrzucacie do wody, do rzeki, do jeziora. Zobaczcie, co się dzieje. To jest magiczne narzędzie, potężna siła uzdrawiająca. Sprawia cuda, poprawia relacje, zmienia energetycznie tą osobę, bo to jest pisanie listu z duszy do duszy tej osoby. Dusza, która jest naprawdę bardzo mądra, która jest Twoim nauczycielem, ale równocześnie, kochanie, właśnie, że jest Twoim nauczycielem, Ty będziesz podczas pisania tego listu zdawać sobie sprawę z tego, jakie lekcje Ci przyniosła, co jeszcze w Tobie chce ta dusza zmienić, nad czym Ty sobie musisz, kochana, popracować, żeby już więcej nie przyciągać takich sytuacji w życiu, takich relacji, ponieważ po prostu masz to już w swoim wnętrzu zdecydowanie przerobione, przepracowane. Czyli co? Asertywność, szacunek do samego siebie, kochanie siebie, stawianie zdrowych granic, zmiana osoby, pewność siebie. Tego Wam wszystkim serdecznie życzę. I słuchajcie, jeżeli się Wam podobają te filmy, jeżeli podobają się Wam moje porady, piszcie do mnie. Oczywiście ta druga część kanału będzie niezmienna, będą karty anielskie i tam będę wróżyć z kart przesłania na dany tydzień i znaki zodiaku. I jeszcze dodatkowo będę właśnie wprowadzać te blogi, gdzie będą pogadanki, moje gadanie do Was, rozmowy i na jakie tematy. Czekam na Wasze propozycje. Pamiętajcie, że te wszystkie nasze problemy będziemy rozwiązywać wspólnie z siłą anielską, która jest moim cudownym, potężnym narzędziem do pracy też nad sobą i nad wszystkimi moimi ziemskimi wyzwaniami. Dziękuję Wam za uwagę. Namaste. Dziękuję.